Witajcie wszyscy w kolejnym odcinku i kontynuujemy misję.
Oświeć mą drogę, bogini. Tylko szybko.
No, misję.
Musimy się śpieszyć.
Zniszczone wyspy. Okej. O, te dwie tu.
Niech się stanie wola bogini.
O, chodźcie.
Oczekiwanie skończone.
Zamknijcie głowę. Lecimy. Nie wiem gdzie, ale lecimy. Tu w prawo? No, najwyraźniej w prawo polećmy. Chodźmy może do tych orków. Ale tu w razie czego mogę
Bezczeszczą nasz święty gaj.
się zdesantować.
Nagi! Ich obecność w tym miejscu to obraza dla natury!
A, klan Czarnej Skały, klan Łupieżców Burzy, klan Młota Zamierzchłych.
Gdzieś tu musi być Illidan. To pewnie duchy, o których mówił stary ork. Wydają się odtwarzać swoją ostatnią walkę. Są równie brutalne i krwiożercze jak za życia. Sprawiedliwości stanie się zadość. Czas na łowy.
Młot Zmierzchu to jest jakiś klan?
Gdzieś tu musi być Illidan.
Najwyraźniej. Te doły to są łatwe.
Musimy się śpieszyć. Koniec jest coraz bliższy.
Artefakt szkieletowy. I do.
Gdzieś tu musi być Illidan.
A wy dwie łowczynie.
Nie ulęknę się. Przysięgłam dopełnić zemsty.
Dobra, zdesantujmy tu wszystkich, ale Majew to tylko będziesz
Musimy się śpieszyć.
szła do tego orka.
Zakończę to polowanie.
O, dobra.
Jam jest ostrze bogini.
Sprawdźmy historię orka.
Martwi nie będą cię już nawiedzać, stary orku.
Dziękuję, nieznajoma. A teraz posłuchaj. Niemal 20 lat temu potężny czarnoksiężnik Gul'dan podźwignął te wyspy z morskiej otchłani. Chciał odnaleźć prastarą kryptę kryjącą szczątki mrocznego tytana.
Grobowiec Sargerasa. Mówisz o krypcie twórcy Legionu.
Owszem. Po klęsce Sargerasa zamknięto jego szczątki w podwodnym grobowcu. Gul'dan wierzył, że otwierając go, posiądzie moce mrocznego tytana. Za swą pychę zapłacił rozerwaniem na sztuki przez oszalałe demony. Podobny los spotkał też pozostałych członków naszego klanu. Błąkam się po tych wyspach od tamtego czasu. Nękany przez duchy od dawna już martwych towarzyszy.
To równie ciekawa, co przerażająca opowieść. Żałuję teraz, że uwolniliśmy cię od twej męki. Za to, czego się dopuściłeś, powinieneś cierpieć dużo gorsze katusze.
Ja nie wnikam, co Maiev...
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Jak mogę służyć bogini?
Marnujemy tylko czas.
Szata maga. Co to mu szata maga daje?
Nie mogę dłużej czekać.
A, Maiev nie podejdzie pod ten, ale musi... A, nie wnikam. A no właśnie, coś tu było w ogóle? Tu coś było. Nie wnikam.
Czas na łowy.
Coś tam było.
Nadszedł czas.
Na pewno coś tu pewnie jest.
Nadszedł czas. Winni będą cierpieć. Nie mogę dłużej czekać. Zakończę to polowanie.
A.
Koniec jest coraz bliższy.
Na górę nie mogę się tepnąć?
Zakończę to polowanie.
Najwyraźniej nie.
Winni będą cierpieć.
O. Tu jest... Aha, tu jest dobra. Okej, tu są olbrzymy. Ty, dobra. Behemoth znowu.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Można, tylko ty jesteś upośledzony tym.
Musimy się śpieszyć. Marnujemy tylko czas.
Czas na łowy. Gdzieś tu musi być Illidan.
Czy tu są najemników?
Koniec jest coraz bliższy.
Dobra, wyleczmy się.
Musimy się śpieszyć.
Leczonko. Wisp. A, bo tu mnie atakowali. Szczerze nie wiem, co ulepszyć.
Marnujemy tylko czas.
Dobra.
Nie mogę dłużej czekać.
Kroczę pośród cieni.
No może lecimy teraz tu w prawo, a później tam jeszcze lewo mamy.
Badania zakończone.
Jak znak znajdziemy, to jest przypał. O! Ląd jakiś.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Badania zakończone.
Czas na łowy.
A, nic tu nie ma. Po prostu ląd. No okej. Jakby pójdzie.
Gdzieś tu musi być Illidan. Nadszedł czas.
No tu widzę teren.
Koniec jest coraz bliższy.
No, tu jest teren. No, to jest zbugowane. No, właśnie, dlatego chcę, kurwa, ten trzeci poziom tego. To jest takie...
Winni będą cierpieć. Sprawiedliwości stanie się zadość.
Moje wartowniczki są gotowe.
No, lecimy dalej.
Badania zakończone.
Się nie... Oj! Już.
Znowu te podłe gady! Zabić je wszystkie!
Astero sanguine ba antar sodorei.
Dobra, jeszcze w sumie teraz nie, bo tutaj coś może być jeszcze ważnego.
I tu jest obóz.
Czas na łowy.
A jeszcze, że... Desantuj.
Marnujemy tylko czas.
O! Tak, tak.
Gdzieś tu musi być Illidan. Musimy się śpieszyć.
Oj, oj. Oj, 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 oj. Nie podoba mi się to. Ej, nic tu nie stracimy.
Nie mogę dłużej czekać.
Tu jest oszalały dżunglowy topielec. Okej, topielce.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Dwa topielce.
Zaprowadzimy sprawiedliwość.
Marnujemy tylko czas. Nadszedł czas. Gdzieś tu musi być Illidan. Czas na łowy. Zakończę to polowanie.
No i szpona ataku.
Musimy się śpieszyć.
Ja mam tyle jednostek, że no...
Gdzieś tu musi być Illidan.
Zmieszczą się w innym statku. No to tylko win już. Czyli tutaj jest baza od razu.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Marnujemy tylko czas.
Dobra. Okej, lecimy dalej.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Dobra, dobra. Bezczeszczą, bezczeszczą, no. I co ja mam zrobić? Broni się broni.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Ej, ej, ej! Bo tu na serio coś tu się dzieje.
Czas na łowy. Za wartowników!
Jestem gotowa.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Czekam.
Ej, ej, ej.
Uch, może być.
Weź się tu.
Zrobione.
Tu, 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 tu.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Rozumiemy się bez słów. Zrobione. Może być.
Jestem gotowa. Wskaż drogę. Twój ruch. Łatwizna.
Musimy się śpieszyć. Nadszedł Pamiętam to miejsce.
Okej.
To dawna biblioteka Izalszura. Nie znajdziemy już tu jednak ani wiedzy, ani mądrości. Lecz żal i koszmary.
Okay. Czekaj. To, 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 to. A my zabijamy te, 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 te.
Musimy się śpieszyć.
Później to i to.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Brak miejsca w ekwipunku.
Winni będą cierpieć. Marnujemy tylko czas.
Czemu to było kontrol?
Czas na łowy.
What the fuck? Oj, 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 oj.
Zakończę to polowanie.
Właściwie, bo my mamy tego prastarego i on sobie stoi z tyłu i on nic nie robi.
Gdzieś tu musi być. Marnujemy tylko czas.
Kamień many. No. Szczerze. Czy ja potrzebuję kamienia many?
Czas na łowy.
No chyba nie. No i nic.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Od tej strony chyba możemy się zdesantować, tylko że bazy nie będziemy mieli. Albo będziemy mieli jednak. Dlatego desantujemy się z dołu. O! Tutaj.
Kończy się złoto w naszej kopalni.
Musimy się śpieszyć. Nie mogę dłużej czekać.
Czekaj, cofnijcie, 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 cofnijcie.
Sprawiedliwości stanie się zadość. Marnujemy tylko czas.
Znowu ty stoisz z tyłu.
Zajmuję pozycję.
Jak mogę służyć bogini?
Czas na łowy. Musimy się śpieszyć.
A, bo ja mam zniszczyć tą bazę niby.
Gdzieś tu musi być Illidan. Czas na łowy. Gdzieś tu musi być Illidan.
Aha, ja nie mogę tych. Dobra, spierdalamy.
Musimy się śpieszyć.
Jednak spierdalamy.
Koniec jest coraz bliższy.
Jam jest ostrze bogini.
No, jakiegoś downa macie?
Marnujemy tylko czas.
Ja pierdolę, zaraz mi zabiją postacie, bo kurwa nie mogą
Blask księżyca pada zarówno na
Sprawiedliwości
wejść do jebanego
niewinnych, jak i
stanie się
statku.
złoczyńców.
zadość.
Spierdalamy. Nie mam łuczniczek.
Jestem gotowa.
Wracam. Bo łuczniczek nie mam.
Czekam na twój znak.
Jestem gotowa.
Rozumiemy się bez słów. Wskaż drogę. Twój ruch. Zrobione. Wskaż drogę.
Ile ja tu mam jednostek? 6. To 6 łuczniczek.
Czekam. Jestem gotowa. Na twój znak. Twój ruch.
Zawaliła się nasza kopalnia złota.
Może być.
Twój budynek jest gotowy. Twój budynek jest gotowy. Twój budynek jest gotowy.
A ja mogę fregat? O kurczę. No, płyniemy tutaj. Ty, czekaj. Ctrl 4, a ty spierdzielaj. Transportowcu, lecimy fregatami. Tu fregaty, tutaj. A ty mi zdesantuj tutaj ogniki. No dobra, no i co? Żywy z życia.
Zdesantuj.
Gdzieś tu musi być Illidan. Marnujemy tylko czas. Czas na łowy. Sprawiedliwości stanie się zadość. Bezczeszczono święty Gaj.
Dobra, to już.
Musimy się śpieszyć. Marnujemy tylko czas.
Twój budynek jest gotowy.
Okej. Dobra, dobra. Niszczymy tu ten.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
To jest główny budynek. Albo to.
Musimy się śpieszyć.
Teraz to.
Gdzieś tu musi być Illidan.
Twój budynek jest gotowy.
Za sprawiedliwość. Czas na łowy.
Okej, czyli miałem zniszczyć ogólnie tą bazę całą.
Musimy się śpieszyć. Sprawiedliwości stanie się zadość. Marnujemy tylko czas. Gdzieś tu musi być Illidan. Czas na łowy. Marnujemy tylko czas.
No i dobra. Nie spodziewałem się to, że będę musiał się wrócić po łuczniczki, bo tych tamtych nie trafię.
Wreszcie odnaleźliśmy grobowiec Sargerasa. Musicie tu pozostać i strzec wejścia. Jeśli ta przeklęta nadzorczyni dotarła na wyspę, to z pewnością podąża naszym śladem.
Illidan. Wiedziałam, że go znajdziemy. Musimy się przebić przez obronę Nak, żeby móc za nim podążyć.
Dawno temu uwięziliśmy Illidana głęboko pod ziemią. Zamierzam to powtórzyć.
Ciekawe, czy to powtórzysz.
Gdzieś tu musi być Illidan. Nadszedł czas. Musimy się śpieszyć. Zakończę to polowanie. Sprawiedliwości stanie się zadość.
Tupnij. Pum.
Ej, pum! Tu.
Czas na łowy. Musimy się śpieszyć.
Oj, Majew, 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 Majew.
Nie mogę dłużej czekać.
Dużo HP masz.
Koniec jest coraz bliższy.
Ej, ej, ej. Co to?
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Jakiś wodny sługa.
Szybciej, siostry! Trzeba go za wszelką cenę powstrzymać!
Więc takim akcentem kończymy ten odcinek i widzimy się w następnym, więc... See you soon!